Wydawnictwo SPES Spółka z o.o., wydawca naszego dziennika i Oberżyna Studio zapraszają do wysłuchania historii Gietrzwałdu przedstawionej przez księdza Krzysztofa Bielawnego w książce pod tytułem Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Rozdział trzeci. Objawienia w Gietrzwałdzie. Świadkowie objawień maryjnych w Gietrzwałdzie. Praca na misjach w Gwatemali 1895-1950. W Paryżu siostra Stanisława pracowała 11 lat 1884-1895. W roku 1895 wyjechała na misję do Gwatemali, państwa leżącego w Ameryce Środkowej. Pierwotnymi mieszkańcami Gwatemali byli Majowie. Działalność misyjną rozpoczęli tam Franciszkanie i Dominikanie w 1523 roku. Pierwsze szkoły zakładali Franciszkanie. Pod koniec XVI wieku przybyli jezuici, mercedariusze, którzy zakładali nowe kolegia, gdzie kształcili tubylczych współpracowników misji. Po uwolnieniu się Gwatemali spod dominacji Hiszpanii w 1821 roku nastał okres republiki. Kolejne rządy masońskie były nieprzychylne Kościołowi, pozbawiły go wszelkich przywilejów, zakony utraciły dobra ziemskie i zakazano im działalności. W czasie Czerwonej Rewolucji w roku 1871 nasiliły się prześladowania Kościoła, wskutek których usunięto z kraju wszystkie zakony. Pozostał tylko jeden – zakon sióstr miłosierdzia świętego Wincentego a Paulo. Likwidowano wszelkie oznaki kultu religijnego. Dopiero w roku 1926 władze zezwoliły na pracę duszpasterską w miejscach kultu, a stosunki dyplomatyczne z Watykanem nawiązała Gwatemala w roku 1936. Warto tu nadmienić, że do roku 1776 stolicą Gwatemali była Antigua, która została zniszczona podczas trzęsienia ziemi w 1773 roku. Nowa stolica Gwatemala została poświęcona Matce Bożej.
Po przybyciu do stolicy Gwatemali siostra Samulowska zostaje dyrektorką seminarium Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia. Jako przełożona starała się młode kandydatki kształtować w duchu ewangelicznej miłości i apostolskiej gorliwości. W całej formacji duchowej nie zabrakło miejsca dla Maryi. Powtarzała często: kochajmy ją, pokładajmy w niej całą naszą ufność. Ona nas uchroni i przez całe życie będzie się nami opiekować. Po 12 latach pracy siostra Stanisława zmienia miejsce pracy i zamieszkania. W roku 1907 zostaje przełożoną szpitala w Antigua. Bezpośrednia przyczyna zmiany miejsca zamieszkania była podyktowana złym stanem zdrowia. Warunki, w jakich przyszło siostrze Samulowskiej pracować, były dość trudne. Budynek stary, wymagał modernizacji, kapitalnego remontu. Nie był przystosowany do obsługi chorych. Poza trudnościami lokalowymi w szpitalu panowało skrajne ubóstwo. Nowa przełożona starała się zmienić tę sytuację. Czyniła wszystko, by poprawić warunki lokalowe niezbędne do normalnego funkcjonowania życia szpitalnego. Dzięki swojej roztropności i zaradności udało się jej dużo uczynić dla poprawy warunków w szpitalu. Dyrektor szpitala przed odejściem siostry powiedział o niej: naprawdę wygraliśmy wielki los, jakim była jej obecność. W lipcu i sierpniu 1909 roku wraz z siostrą wizytatorką siostra Stanisława odbyła podróż do Francji. Po powrocie do Gwatemali na pewien czas siostra Stanisława została wysłana do szpitala w Quetzaltenango do pomocy chorej siostrze przełożonej Toluk. Po powrocie do Antigua zachorowała na febrę tyfoidalną, której omal nie przypłaciła życiem. Po odzyskaniu zdrowia została skierowana do szpitala głównego w Gwatemali jako przełożona. Niedługo po jej przyjeździe Gwatemalę dotknęło trzęsienie ziemi w noc Bożego Narodzenia 1917 roku. Połowa miasta uległa zniszczeniu, także część szpitala. Tysiące osób zostało bez dachu nad głową, wielu ludzi potrzebowało pierwszej pomocy. Siostra Stanisława organizowała natychmiast pomoc dla potrzebujących, a szczególnie dla chorych pozbawionych dachu nad głową.
Jednak, jak mówią, nie dosyć było jednej biedy, bo oto niebawem nastąpiło drugie trzęsienie ziemi 3 stycznia 1918 roku. Całe miasto zostało zamienione w jedno wielkie gruzowisko, a w nim także szpital. Siostra Samulowska, widząc potrzebę chwili, z całą energią i poświęceniem organizowała pomoc dla poszkodowanych. W roku 1919 siostra Stanisława została mianowana asystentką prowincji, nadal jednak pozostając przełożoną szpitala głównego. Na szerokim polu nowej działalności, jak podkreślały siostry, wywierała dobroczynny wpływ na wszystkich, budowała swą cnotą, pobudzała do dobrego i skutecznymi radami dodawała odwagi do walki życiowej. Jako asystentka prowincji miała za zadanie troszczyć się o formację sióstr, co czyniła z wielką gorliwością. W czerwcu 1923 roku siostra Samulowska przyjechała do Chełmna, by spotkać się z przybyłą tam rodziną. Ukochanej Warmii nie mogła odwiedzić z powodu trudnej sytuacji politycznej w Prusach Wschodnich. Następnie, na skutek dekretu Stolicy Apostolskiej o zmianie przełożonych, siostra Stanisława opuściła szpital główny i objęła kierownictwo sierocińca. W tym nowym środowisku pracy wykazywała ogromną troskę o niemowlęta. Otaczała je szacunkiem i miłością. Ponownie wróciła do szpitala w roku 1940. Choroba i cierpienie. 1950 rok. Ostatni rok 1950 był dla siostry Stanisławy prawdziwym męczeństwem. Choroba rozwijała się powoli. Cierpiała z powodu bolesnego raka twarzy. W liście z dnia 23 kwietnia 1950 roku, pisanym po raz ostatni własnoręcznie, pisała do najbliższych. Piszę kilka słów, bo to z pewnością już będzie ostatni list, już nie bardzo widzę i jestem bardzo chora. Niespełna 2 miesiące przed śmiercią siostry Samulowskiej, siostra Leclerc pisała do jej brata Józefa. Nie wiemy, czy siostra Pana zawiadomiła rodzinę o swej chorobie, która trwa mniej więcej 1 rok. Przebieg choroby rozwija się bardzo powoli. Rozpoczął się bólem krzyża i teraz dochodzi do głowy. Siostra Pana broniła się z całą energią przeciw chorobie i do ostatniej chwili prawie przetrwała na swoim stanowisku.
Od 3 miesięcy ma do pomocy siostrę francuskę, która jej pomaga na jej stanowisku. Chwała Panu Najświętszemu, siostry się opiekują nią z całym poświęceniem. Są dla niej dobrymi córkami, tak jak ona była dla nich zawsze jak matka. Kochamy ją wszyscy i nie brak jej niczego, ani leków, ani opieki, bo wszystko mamy pod ręką i jako siostry potrafimy się opiekować. Była to choroba, która nie pozwalała już jej samej chodzić, przyjmować pokarmów. Jej przypadłość była prawdziwym męczeństwem. Wizjonerka z Gietrzwałdu zmarła 6 grudnia 1950 roku w szpitalu głównym w Gwatemali, przeżywszy 85 lat, w tym 66 lat powołania i 54 lata pracy misyjnej. Po śmierci jej trumna była ozdobiona kolorami biało-niebieskimi, barwami Matki Bożej. Obecnie trwa proces beatyfikacyjny służebnicy Bożej Barbary Samulowskiej. Wydarzenia gietrzwałdzkie były dopełnieniem mowy wygłoszonej przez papieża Piusa IX do Polaków 6 czerwca 1877 roku. Nakreślony program drogi do niepodległości Polacy realizowali, nawiedzając Gietrzwałd, zarówno w czasie objawień maryjnych, jak i w kolejnych latach. Dostali do swych rąk różaniec, a nie miecz. W roku 1877 rozpoczęła się w Gietrzwałdzie pokojowa rewolucja duchowa w umysłach ludzi, prowadząc do niepodległości Polski. Objęła ona miliony Polaków, którzy z odwagą i cierpliwością podjęli zadania nakreślone im w orędziu gietrzwałdzkim. Wizjonerkami były dwie młode niewiasty mieszkające w granicach parafii gietrzwałdzkiej, Justyna Szafryńska i Barbara Samulowska.